Hej, tu Promati, a dzisiaj nagrywamy z Nubakowskim e, Westbound, czyli ta gierka, które, która może za niedługo będzie serią, jak to jest już chyba trzeci odcinek na tym kanale z tego, ale no
Ale Mati... Czekaj, Mati, ty już masz trzeci odcinek?
tak,
To jest pierwszy. Drugi jestem goły.
no, nie wiemy dlaczego, ale tak jest.
No. W ogóle dlaczego mogę wołać konia, jak jestem na koniu?
Nie wiem.
Czyste.
O, złapałem. Piotruś, idziemy.
Mój koń! Mati, mogę się uwolnić?
Jak tam? No dobra, no.
No nie waś, okej? Dobra. Eee, te...
<laughs> Nie, no dobra.
Chodź.
Trzeba zaczekać. No, jest.
O!
Za tobą.
Widzę. No. Nie uciekaj. Mogę na ciebie wsiąść?
Ej, chodź do mnie, będziesz moim pasażerem.
Jak pasażerem?
No, zejdź ze swojego konia.
No, okej. I co?
F. I spróbuj u mnie być pasażerem.
A!
O.
Jedziemy!
Gdzie jedziemy?
Nie mogę.
Chodź przy torach się zaczaimy na ten.
Na pociąg?
No, na pociąg. No, aktualnie pociągu nie widać.
No. Pociąg tam jedzie. No na mapę popatrz.
Wiem, przecież patrzyłem na mapę.
No.
Gdzie jest ten pociąg? Piotrek, tu będzie trzeba za niedługo szybko skoczyć na pociąg.
No.
Schodź, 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 schodź.
No. Coś mnie gryzie.
Wilk, jesteś w pociągu?
Nie!
Ja jestem. Wskocz tam, spróbuj na tylny wagon.
No. Próbuję. Jest. Gdzie ty jesteś? W jakim wagonie?
No którymś, no weź tam, przytrzymuj.
Ale ja nie mo... Muszę dynamit wysadzić, żeby się dostać do kolejnego.
A, no to ty masz już od razu safe. To wysadzaj.
O!
Ja nie wiem dlaczego, ale mi nie chce zbierać ten rzeczy.
dwadzieścia do swojej torby. Twoja torba już jest pełna.
A mi w ogóle nie chce zbierać.
Mat... Ja ci walnę drzwi, żebyś mógł wejść. Mati, gdzie ty jesteś? Widzę cię, chodź!
Tu i coś weszło przez ten.
Chodź.
No idę.
Tu masz.
Okej.
A ty masz jaki plecak? Ile masz miejsca w torbie?
Za niedługo nie będę miał.
Ładna kaska.
Zaraz ciebie okradnę, jak nie będziesz ten... Wchodzisz pod ten...
Jak tu zabezpieczyłeś czterdzieści?
Piotrek, szybko! Wyskakuj, wyskakuj!
I wyskoczyłem! Samemu mnie teleportnęło, Mati, za tobą!
Okej. No to jesteśmy.
Wiesz co, teleportnęło mnie tam.
O, tu jest szeryf. Idziemy zobaczyć? Zaczekajmy chwilę.
Ej, czekaj. A gdzie ja mam ten pistolet?
No musisz Q przytrzymać.
No i mam, tylko że jak go wyjmować?
Norma... No Q naciśnij tak szybko. Po prostu raz naciśnij Q.
A.
Dobra, na razie wchodź. Ty, no ty chcesz nachytać chyba.
Nie.
Strzel do mnie jeszcze raz, to cię strzelam. Dobra, schowaj ten pistolet.
Mati, a jak się z tego... Mati, ale jak się go chowa?
Naciśnij.
Też na kół?
No.
A. A jak ty biegasz? A, na shifcie.
Odsuń się teraz. Tylko ja rzucę.
Czekaj, a gdzie jest?
Okej, szybko wchodzimy do banku.
Pęknij safe. Lob. Lob. Nie mam już miejsca w torbie.
No to szybko, uciekałem przez dziurę.
A ty masz ile miejsca w torbie?
pięćdziesiąt dolarów. Wołam konia.
Co?
Szybko, wchodź na mojego konia. No, koniu. No wchodzisz czy nie?
Chciałem, ale mogę tylko okradnąć. O.
Ja mam a, już bank.
Lecimy w świat!
Co?
Nie no to chyba nas pociąg przejedzie.
Tutaj jakaś chatka jest.
Zabezpieczyłeś czterdzieści. Okradamy?
Ale tutaj raczej nie będzie do okradania. Czekaj, schodź. Czemu mi H P zabrało?
Ej! Nie da...
Ktoś mnie zabił, no nie.
Nie. Mariusz mnie porwał. Ponieś.
Fort Arthur, jak umarłeś. Umarłeś czy nie?
Nie umarłem!
Nie umarłeś?
O! Straciłeś dziewięć. Jestem w więzieniu.
Aha. A, na, a włącz mapę i powiedz w, w którym. W sensie w którym mieście jesteś.
E, Glej Lidge. Glej Lidge.
Okej.
Chyba. Jestem... Jakby jestem przy Glej. Nie, jestem w Glej. Jestem w Glej Ridge.
Okej. Okay. Ja się jeszcze zabiję <laughs> jeżdżąc konno. <laughs> Takie jadę, jadę i już nie jadę.
Wyszedłem z więzienia.
Sorenka.
O, o. A ja tu jestem na koniu. W Gley Ridge.
Okej.
To coś... Zaś ten mal.
No jakiś jeleń, co nie chce zdechnąć już.
To gdzie ty jesteś?
Jestem tam przy Fort Arthur, już do siebie tam jadę. Drogą se jadę.
Chyba, że nie...
Jest! Wreszcie go zabiłem! Ty wiesz, że tutaj możesz zabijać zwierzęta, nie? Oskurujemy. Poroże jelenia.
Ty... A gdzie ty jesteś?
Zaraz będę w tym green, tym grey coś tam. Aktualnie jadę tą taką drogą, co, co jest na prosto.
Aha, chyba...
Co prowadzi tak prosto.
A, dobrze, to cię widzę. To cię widzę. Widzę cię.
Okej.
Jeśli tylko spada ci się wszystko nagle...
Aktualnie przez taki mostek przejeżdżam.
E, co?
Przejechałem dopiero co przed mostek. Jadę taką leśną drogą.
No widzę taką...
Jestem w Grey Ridge.
O, to powinieneś... Widzę mostek, ale nie widzę ciebie. A, tu jesteś, z drugiej strony. Jak ty na tym biegasz?
Do ciebie. Shifta przycisnę, Shifta naciśniesz, to wtedy masz różne tryby.
Widzę właśnie.
Ja sobie jeszcze pistolet przeładuję.
Galopowanie.
Chodź do Fort Artura, bo ten...
Panter masz, tak?
No. Ty, zabity bizon.
A ty masz...
Jednak nie zabity. Bizony są strasznie mocnymi zwierzętami, dlatego...
Ała! Ała!
Uciekaj od bizona!
Pod altul. Się zrespić?
No. Co to, wilk cię zabił?
Ej, nie mogę się zespić.
Umarłem, no nie. No głupie wilki, no ja pierdzielę.
Ej, nie mogę.
Jakby...
To co mam zaznaczyć? Więcej spod sprawa?
Nie, ty masz zaznaczyć Fort Arthur.
No ale nie mogę, jak nie mam wyjęty spod prawa. Wiesz?
No to...
Wyjęty spod prawa i dopiero wtedy mogę zaznaczyć.
No to wiesz co zrób?
Co?
E, idź do tego. No...
Glej.
No do tamtego Green coś tam.
Glej.
No to Grey, no ja cię solo. No. Jakby to by była taka różnica, od czego by coś zależy.
No jestem.
Se mogę maczetę kupić. Podwójna lufa. Dobra. Nie kupujemy na razie żadnego karabinu. Trzeba jeszcze tak.
Gdzie ty jesteś?
Fort Arthur.
To ty jedziesz do mnie? Ja jestem w Glejlidge.
No przecież dojadę tam, jak mi się tylko koń pojawi. Koń co chodzi w miejscu i ode mnie ucieka.
No to będzie za pięć godzin.
No i tak i tak prędzej dojadę ja do ciebie niż ty do mnie.
A skąd wiesz? Chodź się przekonam.
Bo ty nie ogarniasz tej gry.
A ty nie jesteś taki sam. Ale ty informatyk nie jesteś. Jadę, jadę do ciebie. Z twojej strony. Okej? Ja, ja jestem tą, tą leśną uliczką teraz.
Nie.
Chyba cię widzę. Jakiś typek do mnie leci. To ty?
Tak.
Tak.
Umarłeś?
Nie.
Ile ci zadałem?
Nic. Dobra, mogę u ciebie wsiąść? Pani!
Zadaję ci. To ty do mnie strzelasz?
No. Mogę do ciebie wsiąść?
Tak.
Ale jak wsiąść?
Czy mogę cię zaszczelić? Nie, ej, jak ty u mnie jedziesz, to ja nie mogę cię zaszczelić. Dobra, musisz coś okraść, żebyśmy ma-, żebyś był tym. Tu, chodź do fryzjera, tu. No właśnie tam.
No co chcesz?
I okradnij tam tą kasę.
A, ty poś...
Szybko, wchodź.
Uciekaj. dwadzieścia jeden złotych.
Chyba dolarów.
O, to dwadzieścia jeden dolarów.
Jak ciemno. Mam jakąś latarnię? Ty bym latarnię miał. Dobra, ja mam.
Dobra, to ja będę tutaj chronić i będę z pistoletem, okej?
Mhm.
Zabezpieczyli dwadzieścia jeden złotych.
O nie, bo my jedziemy znowu tą samą drogą. Wilków słyszę.
Ja też z tyłu!
No.
Z tyłu!
Szybko, uciekamy.
Gryzą. Zabiłem.
Fajnie. Chcesz się wrócić po skórę?
Kolejny tu jest. Dobra, ale go już ominęliśmy.
<clears throat> Wejdziemy jakoś może zaraz do Fort Arthur.
Trochę się strasznie robi.
Dlatego mam latarnię. <clears throat> Tu, tu, tu.
Tyłu, no nie.
Zaraz jedziemy do Fort Arthur.
A! Wilk! Wilk. Przeżyłem.
Fajnie.
Ała, pogryzie mnie.
Wiem, ale ja nie wiem, czy... Ja go nie widzę.
Chcesz zrespić Port Arthur?
No.
Jestem.
O, zabiłem go. Skórkę sobie z-
Dobra, jestem w Port Arthur.
No dobra, no przecież ja jestem pod fortem.
Przed bramą.
Właśnie wchodzę, no dzień dobry. Czekaj chwilę, tylko sprzedam tą skórę.
Sprzedaj wszystko. No jeszcze cztery dolary i będę miał czterysta.
Ja mam ile? Bo ja nawet nie wiem. Na moim? Ja mogę jeździć.
Ja też. <clears throat>
Kradnij.
Wchodzisz czy nie?
Czy chcieliśmy konia ukradł?
No. <laughs>
Już nie mam konia, tak?
No tak, to jest twój koń. Czekaj chwilę od... Kamieniołom.
E, dawaj mi swojego konia. Dawaj.
Jak chcesz, to możesz se zejść.
Albo że... No, albo że go ciebie mogę okraść i sobie kupię kolejnego.
Po co ci kolejny koń kupować? Przecież potem sobie znowu tego zaraz piszę. Jak mnie okradniesz, to się zaszczela.
Masz tu latarnię.
Co?
No.
Przyspieszamy.
Dlaczego nie został tylko trzy?
Zabiłeś któregoś?
No tylko jednego.
A drugi za nami leci.
No idź. Gdzie teraz jedziemy?
Do kopalni pokopać.
No nie wiem, czy... No, nic nie widać, możesz tą latarnię zabrać?
Ale...
Straciliśmy.
Okej. Hmm.
Bo nie będę
Dobra, schodź z ko...
amunicji marnował.
Czekaj.
Czekaj, bo...
Dobra, schodź z konia.
Poczekaj, bo coś robię.
Idziemy szukać, gdzie tu się kopie. Ała.
Dobra, już!
No. Chodź do kopalni, a nie.
Koniec! Dostaniesz, jak jeszcze strzelisz.
Chodź. Bierz kilof.
No idę. Jaki kilo? Gdzie jest kilo?
No to masz. Chodź.
Nie mam!
Nie? Przyciśnij Q.
No i nic nie mam, jak przycisnę.
O! To nawet już pistoletu nie masz. Smutne.
Mam pistolet.
Jak wybierasz te wszystkie dynamity, pistolety i w ogóle.
Ale gdzie jest menu?
Po co ci menu? Q.
No gdzie jest menu tych rzeczy?
Przytrzymujesz Q. Jak kupa. Albo naciśnij osiem. osiem naciśnij.
Dobra, mam. Dynamit. Bo nie mam. Mam tylko dynamit z takich tego typu rzeczy.
No to sobie nie pokopiesz. Bo ja, patrz, teraz wybieram kilof i kopię i będę zbierał diamenty.
Ja mam... Powiem ci, co ja mam w ekwipunku. Co ja mam? Pistolet, dynamit, eliksir zdrowia i nóż. Mogę cię okradnąć?
O, miedź mam. A z kilofa chcesz?
No.
Tyk. Nic nie widzę.
Dobra, wołam konia i idę.
O, złoto! Piotrek, idź tam do... Tak, koń w kopalni. Prosto tam idź i sobie wyjdź z kopalni. I idź tam do sklepu.
No.
Ten sklep to ma znaczek takiego jakby wagonu z węglem, nie? I poszukaj tam sobie kilof.
Aha.
Jakby ja nie wiem, czy ja coś kopię, czy nie. Naprawdę, Piotr jest gdzieś tak nieogarnięty.
Co, gram w tą grę dopiero drugi raz.
No,
Lekarz. Nie ma tu żadnego takiego sklepu.
to nie wiem. No może tutaj nie.
A i tak nie mogę robić zakupu, bo jestem wyjęty spod prawa.
No bo to tylko w tych, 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 tych takich złych można chyba. Jak jesteś wyjęty spod prawa. To czekaj, ja tu zaraz tylko... Ja już tutaj zaraz skończę kopać. Jak chcesz, to sobie możesz jechać do Fort Arthur, no. Potem.
Nie, ja nie dam rady.
O, srebro nawet.
No a potem się nie spotkamy.
Spotkamy się, przecież tu mapę masz.
No dobra, no ale... Ale potem też pojedź do Fort Arthur, okej?
Gdzie?
No to potem też pojedź do Fort Arthur.
No. I spróbuj tam sobie kupić kilof.
No nie strzelać.
No to uciekaj jak strzelają, albo do nich strzelaj.
No ale... Nie da się po schodach po prostu... No i się zablokował.
No to skacz.
No i skacz.
Słabe tu, tu, tu są te rzeczy. Kiedyś to mi tutaj się nawet rubin trafił. Więc no. No bo jakby ja to tak długo już, ja to już tak dużo gram. Dlatego też mamy trzy odcinki aż. A Piotruś mało. Ale nie wiem, czy to już nie będzie koniec tego odcinka, bo on już trwa strasznie długo. Już ponad dwadzieścia minut trwa. No to już będzie chyba...
Kil, ty dojedziesz do Fort Arthur i kończymy, co?
No dobra.
A.
Miedź.
Jestem Fort Arthur.
Kopalnia się zawaliła, fajnie.
Umarłeś?
Żyję, żyję. Tylko nie wiem, gdzie tu jest wyjście. O, wyjdź. Żyję dalej. Ale inwentarz, dziesięć rzeczy. No, spoko, spoko. Pokopało.
Jestem już strasznie blisko Fort Arthur.
Okej.
Ale teraz tutaj skrę...
A. Dobra. Konik.
Powinienem być w Fort Arthur, ale nie wiem gdzie jest. O, jestem!
Okej. Z.
Jestem... Dobra, jestem w Fort Arthur.
Okej, ja tam zaraz dojadę.
Broń nie. O, jest! Wa
Czekaj, tylko jeszcze tutaj jakąś skrzynkę może uda mi się zebrać.
I gdzie niby... Ale ja mam... A.
A ty wiesz, że na tej mapie są jakby takie skrzynki porozmieszczane, takie złote i można je zebrać, a wtedy dostajesz hajs i w ogóle?
Mati, ale oni tutaj nie mają kilofa.
No to znaczy, że coś zepsuł. Jak potem tam przyjdę i zobaczę, że ty tam masz kilo.
Chcę latarnię kupić.
Co?
Mogę sobie latarnię kupić?
Jak cię stać?
No stać mnie. czterdzieści pięć i mam dwa, dziewięćdziesiąt trzy. Dobra, kupuję.
No okej, no to jak cię stać? Ja i tak i tak muszę tam sobie pojechać.
Jak z tego wyjść?
Z czego?
Ze sklepu.
No. Wiesz co, ja i tak i tak tam muszę pojechać, bo muszę sobie sprzedać te wszystkie rzeczy, nie?
No, ale jak wy, wy, wyjść z sklepu?
Tam na dole masz taki czerwony przycisk. Odejdź czy coś w tym stylu.
Od, mówię.
Co?
Nie? Jasne, że nie mam, bo to, to mi tylko ukradło pieniądze.
Co mówisz?
To mi tylko pieniądze ukradło.
Nie ukradł, po prostu na, przytrzymaj Q i naciśnij E.
No, okej. Przytrzymuję Q i naciskam E. No.
Prawie sto dolarów.
Ale dalej tego nie mam. E Q.
Dobra. Wiecie co, to będzie już koniec odcinku. Będę musiał wszystko pokazać Piotrkowi potem, bo on strasznie tej gry nie ogarnia.
No Mati, Mati, no.
No czekaj, no trzeba zabić delikwenta.
To ci zabiję na koniec.
Oła. Umieram. Pomógłbyś. No pomógłbyś.
Jeszcze.
Nie dość, że nic nie umie, ciągle marudzi, to jeszcze nawet pomóc nie może.
Kończymy odcinek. No Mati, poczekaj jeszcze. Chcesz mi pomóc?
Czekaj, no. O, zabiłem.
No dobra, no to, to już be-, to już będzie koniec tego odcinka.
No, tyle i
Potem Piotrkowi wszystko pokażę między odcinkami, może będzie kolejny odcinek razem.
wszystko pokażesz.
No, a więc to było na, na, tyle na dzisiaj. Był tu z wami Promati.
Cześć!